Zapraszam do posłuchania kolejnego odcinka wakacyjnego cyklu Miniatury biblijne, poświęconego najkrótszym tekstom Pisma Świętego. W zeszłym tygodniu mówiłem o liście do Filemona, o Nowym Testamencie, a dzisiaj tekst Starego Testamentu, najkrótsza księga, ma dwadzieścia jeden wersetów, króciutka księga Abdiasza. Zapraszam do subskrypcji kanału Jaskinia Słowa, do tego, by przeglądać prawie pięćset różnych filmów, nagrań, wykładów, wprowadzeń biblijnych, które umieszczam już od kilku lat na moim kanale. Zachęcam do tego, by otworzyć Pismo Święte po tym moim wprowadzeniu i samemu przeczytać księgę dzisiaj Ab- Abdiasza, ale po prostu w ciągu wakacji odkrywać piękno Pisma Świętego. Jest, są dwa cykle już wcześniejsze z poprzednich lat, cykle wakacyjne o wędrowaniu, o podróżach, o różnych drogach biblijnych. Można je znaleźć na kanale, na specjalnych playlistach. Link umieszczam w opisie tego filmu. A dzisiaj księga Abdiasza. Króciutka księga, a wydarzenia, do których odnosi się, od, y, związane są z historią, z historią Edomitów, czyli narodu, ludu sąsiadującego z Izraelem, który zamieszkiwał tereny południowo-wschodnie od Morza Martwego, czyli tam, gdzie dzisiaj mamy Jordanię, tam mieszkali Edomici. Edom, czyli potomkowie Ezawa, biblijnego Ezawa. Księga pokazuje ogromną wrogość Edomitów wobec Izraela. Edomici, czyli potomkowie Ezawa, Izraelici, czyli potomkowie Jakuba, brata Ezawa. Więc to ten moment w historii. Początkowo Edomici byli narodem, ludem nomadycznym, ale osiedlili się gdzieś około trzynastego wieku przed Chrystusem w Kanaanie, próbowali szlaki handlowe jakoś kontrolować i to prowadziło do konfliktów z Izraelem. Po rozpadzie Królestwa Izraela w dziewięćset trzydziestym pierwszym roku, rozpadzie na Królestwo Północne i Południowe, Edomici uniezależnili się, Natomiast mniej więcej około trzysetnego roku przed Chrystusem Edomici zostali wyparci ze swoich ziem przez Nabatejczyków. My wszyscy znamy to królestwo Nabatejczyków, bo ich stolicą była Petra, te skalne miasto, skalne miasta czy domy gdzieś tam w rozpadlinach skalnych umieszczone, to właśnie miasto Edomitów, a no później Nabatejczyków, którzy przejęli właśnie te szlaki handlowe, kontrolowanie nimi i tak dalej, więc historia Edomitów to mniej więcej od podziału Królestwa Izraela aż do tego momentu, gdy Nabatejczycy przejmują, wypierają Edomitów ze swoich ziem. Bardzo ważnym punktem, który takim punktem zapalnym pomiędzy Izraelem a Edomitami był rok pięćset osiemdziesiąty szósty, czy może trochę wcześniej, pięćset dziewięćdziesiąty ósmy i pięćset osiemdziesiąty siódmy, czyli moment, w którym Babilończycy atakują, najeżdżają na Jerozolimę. To jest początek tego przesiedlenia babilońskiego, no, które było tragedią dla Królestwa Izraela, było tragedią dla Królestwa Judy. I no, Edomici sprzymierzyli się z Babilonem, czyli wsparli w tych najazdach Babilon, no i to sprawiło tą wrogość, stąd ta, ta wrogość. I, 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 i ta księga, w sumie jej wątek, jej główny wątek w tych kilku wersetach dosłownie, to jest mowa przeciwko Edomowi. Przeciwko Edomowi, który zgrzeszył przeciwko Izraela, czyli yy, przeciwko Izraelowi. Czyli Bóg zapowiada sąd nad Edomem. Edom zostanie zrujnowany, upokorzony. Edom będzie także zdradzony przez inne narody, które obrócą się przeciwko niemu, a Bóg dokona sądu. Sądu nie tylko nad Edomem, ale także nad wszystkimi innymi narodami i w tym sądzie Izrael będzie ocalony i Izrael odzyska te ziemię, terytoria, ale też po prostu jakąś taką pozycję, którą utracił w wyniku konfliktu z Edomem. Więc takie trzy części, czyli pierwsza to mniej więcej do piętnastego wersetu oskarżenia Edomu o wrogość wobec Judy, druga zapowiedź ukarania Edomu, to do wersetu osiemnastego, trzy wersety, i potem dziewiętnaście do, do dwudziestu jeden, czyli taka zapowiedź nadziei, odnowienia dziedzictwa Izraela, przywrócenia czy ukoronowania tej właściwej tożsamości Królestwa Judy i Beniamina, czyli północy i południa, czyli gdzie Będą mogli przeżywać ci, którzy są blisko Pana, dzień Pana. Pojawia się ten motyw, który no też zobaczymy w księdze Joela, w księdze Amosa, motyw nadchodzącego Dnia Pana, który będzie dniem sądu, sądu nad całą ludzkością, nie tylko nad złymi, ale nad złymi i nad dobrymi. Jeśli chodzi o autora, no to nie znamy autora księgi Abdiasza. Abdiach po hebrajsku Aved to jest sługa, więc Abdiasz to by, to by znaczyło sługa Jahwe, sługa Boga. Natomiast to imię tak to oznacza. Natomiast nie wiemy, nie jest to znany nam bliżej autor. Tradycyjnie przypisuje się tę księgę prorokowi Abdiaszowi, który żył w czasach króla Ahaba. Więc uważa się, że ta księga powstała podczas wygnania babilońskiego albo zaraz po nim, czyli no właśnie w tym momencie, w którym, w którym Żydzi szczególnie jakoś dobitnie odczuli to bratanie się Edomitów z, z Babilonem, no to piszą tę księgę, która jest takim znakiem nadziei, też zapowiedzią kary. No ale przede wszystkim księga przypomina o, o Bożej sprawiedliwości, o Bożym miłosierdziu. Pokazuje, że Bóg osądzi wszystkich. Tych, którzy czynią zło, ukarze, a tych, którzy są mu wierni, nagrodzi. Więc ta księga niesie ogromną nadzieję dla Izraela, nadzieję na odrodzenie, na triumf w momencie, gdy Izrael się rozsypuje, gdy są w niewoli babilońskiej. I to, myślę, może być dla nas takim ważnym tekstem, czy ważnym punktem odniesienia, ważnym tematem medytacji, to znaczy przypomnienie, że Bóg jest sędzią. Bóg jest sędzią, jest miłosiernym Ojcem, ale jest też sędzią. Pokazuje, że może w tym momencie przeżywamy jakiś upadek, niewolę, ale jest w nas nadzieja na przyszłe wyzwolenie, na to, że naród się odnowi. Taka była nadzieja w, w Izraelu i tego wyrazem są słowa tej księgi. I może warto też zapytać, no, w jaki sposób możemy my dzisiaj żyć zgodnie z orędziem Księgi Abdiasza, to znaczy, jakie znaczenie ma nadchodzący Dzień Pana dla nas dzisiaj, dla współczesnych chrześcijan? Jakie znaczenie, co czy kto może być takim Edomem, który zdaje się bratać z wrogiem i atakować nas? Zdaje się być naszym mm, zagrożeniem, tym, który nam grozi, który, który nas poniża, który wo- wobec nas, nas jako Izrael, nas jako naród wybrany, jakoś próbuje niszczyć. Nie? Ostatecznie zwycięża dobro. Dobro zwycięża nad złem. Za chwilę zaproszę Was do lektury tego tekstu. Przeczytam ten tekst w tłumaczeniu księdza profesora Waldemara Chrostowskiego z książki wydanej przez wydawnictwo Vocatio, Księga dwunastu. Przekład i, i wstęp do całości, bardzo taki duży, teologiczny, właśnie ksiądz profesor Chrostowski tutaj napisał. No i myślę, że jest bardzo kompetentnym tekstem, który, który dużo nam może powiedzieć. No, na pewno na tych dwudziestu pierwszym, dwudziestu jeden wersetach potrzeba zobaczyć kilka rzeczy. Po pierwsze, nie jesteśmy pewni co do autorstwa, nie jesteśmy pewni co do jedności tekstu. Mimo że tak krótki, to budzi wiele kontrowersji czy pytań biblistów. Trzecia sprawa, no to Abdiasz pisze do sytuacji, do, o ludziach, którzy znają sytuację i do, o ludziach, których on zna, więc my troszkę się musimy domyślać. Na przykład werset trzeci, który zamieszkujesz w wyłomach skalnych, wysoko twoja siedziba. Niektórzy mówią, że to no, bardzo możliwe, że to mowa o, o Petrze, o, o stolicy Edomitów, o, o mieście skalnym. Więc być może to, to, to. Pamiętajmy, że ojcem, tym praojcem Edomitów jest Ezaw, dlatego też tutaj pojawi się góra Ezawa i tak dalej. Więc czy Ezaw, czy Edom to jest tak jak Izrael i, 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 i potomkowie Jakuba. Więc Ezaw i Edomici. Ezaw jako imię praojca, a Edomici jako lud pochodzący od, od Ezawa. Druga sprawa, y, pojawia się też nazwa Teman, y, z Temanu przybędą. No to jest jeden jakby z takich dzielnic państwa Edomitów, czyli też coś, co oznacza no, cały teren, czyli cały, cały Edom, całą ziemię potomków Ezawa. I jeszcze kilka rzeczy, to znaczy są te miasta, pod koniec księgi pojawiają się miasta, na przykład Sarepta, czyli miasto handlowe, miasto, które dzisiaj jest w Libanie, a znajdowało się na wybrzeżu Fenicji, między Tyrem a Sydonem. Sarepta, musztarda sarepska stamtąd się swoją nazwę bierze. Więc Sarepta, myślę, że to ważne, żeby wyjaśni, wyjaśnić.
Pojawia się w dwudziestym wersecie i pojawia się jeszcze, że wygnańcy z Jerozolimy są w Sefarad, posiądą miasta Negebu. Negev to jest pustynia, kraina Negev to jest południe Izraela, natomiast Sefarad to być może Sardes w Azji Mniejszej, być może, być może, ale tutaj ta lokalizacja jest, jest niepewna. Dom Jakuba, dom Józefa, to dom Jakuba, czyli Królestwo Południowego Izraela, to Juda i Beniamin. Dom Józefa to Efraim, Manasses, to Królestwo Izraela, Królestwo Północnego Izraela, które ma wystąpić wspólnie, czyli już nie rywalizując ze sobą, tylko Królestwo Judy z Królestwem Północnego Izraela mają działać wspólnie. I jeszcze jedna wskazówka, którą tutaj sobie napisałem, to znaczy Szefela. Szefela to jest taka kraina na zachód od gór Karmelu, tutaj na wysokości Galilei, Samarii, pomiędzy Galileą a, a Judeą, Szefela, czyli w tym miejscu mapy jesteśmy. Oczywiście przypominam, tutaj jest taki odcinek o geografii starożytnego Izraela, gdy, gdzie krok po kroku całą mapę objaśniam, ale te kilka wprowadzeń, kilka sugestii do tekstu mogą pomóc lepiej zrozumieć przesłanie takich geograficznych wskazówek. No i cóż, ciekaw jestem waszej lektury tego tekstu. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się to udało i czy udało się coś tam z tego wyłapać. Zdaję sobie sprawę, że jest to tekst trudny, króciutki, ale rzeczywiście trudny i o ile przeczytanie go zajmuje jakieś cztery minuty, to zrozumienie no dużo, dużo dłużej. Zachęcam, by przeczytać, a jeśli ktoś by chciał czytać ze mną, no to za chwilkę po tym wprowadzeniu proszę nie rozłączajcie nagrania, bo ostatnie cztery minuty, ponad cztery czterdzieści, to nagranie, w którym ja czytam Księgę Abdiasza w tłumaczeniu księdza profesora Chrostowskiego. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Do usłyszenia w kolejnych. Szczęść Boże. Księga Abdiasza. Widzenie Abdiasza. Tak rzekł Pan Bóg o Edomie. Usłyszeliśmy wieść od Pana i posłaniec do ludów został wysłany. Wstańcie, powstańmy przeciw niemu do walki.
Oto uczyniłem cię małym wśród ludów, jesteś pogardzany bardzo. Lecz pycha twego serca zwiodła ciebie, który zamieszkujesz w wyłomach skalnych, wysoko twoja siedziba, mówiąc w swym sercu, któż strąci mnie na ziemię? Jeśli wzniesiesz się jak orzeł i jeśli wśród gwiazd założysz swe gniazdo, stamtąd cię strącę, wyrocznia Pana. Jeśli łupieżcy przyjdą do ciebie, jeśli rabusie nocą, jakże zostaniesz ograbiony? Czyż nie złupią cię całkowicie? Jeśli zbieracze winogron przyjdą do ciebie, czyż pozostawią resztki? Jakże przepatrzyli Ezawa, splądrowali jego kryjówki. Aż do granicy cię przepędzili wszyscy twoi sprzymierzeńcy, zdradzili cię, oszukali cię twoi sojusznicy. Twoi stołownicy umieścili pułapkę pod tobą, nie ma w nim rozsądku. Czyż w ów dzień, wyrocznia Pana, nie, wytro- nie wytracę mędrców z Edomu i rozsądku z góry Ezawa? I przerażą się twoi mocarze, Temanie, bo zostanie wytracony wszelki człowiek z góry Ezawa z powodu rzezi, z powodu gwałtu wobec twego brata Jakuba okryje cię hańba i zostaniesz wytępiony na zawsze. W dniu, w którym stanąłeś przeciw niemu, w dniu uprowadzenia przez obcych jego dobytku, cudzoziemcy weszli w jego bramę i o Jerozolimę rzucali los. Również ty, jako jeden z nich. Nie ciesz się w dniu twego brata, w dniu jego nieszczęścia i nie naśmiewaj się z synów Judy w dniu ich klęski, ani nie wynoś się w dniu ucisku. Nie przestępuj bramy mego ludu w dniu jego niedoli. Nie ciesz się również ty z jego nieszczęścia w dniu jego niedoli, ani nie sięgaj po jego dobytek w dniu jego niedoli. I nie stawaj na rozdrożu, by zabijać jego uradowanych, ani nie wydawaj jego ocalałych w dniu ucisku. Bo bliski dzień Pana na wszystkie ludy. Jak postępowałeś, postąpią z tobą. Twoja zapłata powróci na twoją głowę. Bo jak piliście na mej świętej górze, tak stale będą piły wszystkie ludy. Napiją się i upiją i będą, jakby ich nie było. Na górze Syjon będzie ocalenie i będzie święta. Dom Jakuba zaś posiądzie swoje posiadłości.
I stanie się dom Jakuba ogniem, dom Józefa płomieniem, natomiast dom Ezawa słomą. Podpalą ich i pochłoną, i nie będzie już ocalałego w domu Ezawa, bo Pan postanowił. Posiądą Negew, górę Ezawa i Szefele Filistynów, i posiądą pola Efraima i pola Samarii, a Beniamin Gilead. A ta wypędzona siła Izraelitów posiądzie to, co należy do Kananejczyków, aż do Sarepty. Wygnańcy zaś z Jerozolimy, którzy są w Sefarad, posiądą miasta Negebu. I wstąpią zwycięzcy na górę Syjon, by osądzić górę Ezawa, królowanie zaś będzie należało do Pana.